Cześć i czołem ludziska, z tej strony Nexa. W dzisiejszym odcinku pociśniemy sobie taką gierkę jak Agar kropka io. To jest dość e, fajna gierka. Musimy tu zbierać po prostu materię, masę. E, gość mnie chce, widzę, zjeść. Ale YouTube się nie dadzą. E, dość prosta gierka, po prostu zbieramy masę, a później jak będziemy już, jak będziemy posiadać dość dużą masę, e, to będziemy mogli już z-, zjadać innych. Bo wtedy będzie dużo, dużo już łatwiej. Mhm. Żeby zjeść kogoś, musimy mieć e, bodajże o trzysta większą masę. Bo jak mamy delikatnie większą masę, to niestety to nam nic nie da. Gość myśli, że mnie zje. Chyba. Tak sobie myśli, ale jest raczej w błędzie. Kurde, ale tych psów. Więcej ich tutaj nie mogło.
User entered your channel.
No ja, bo zapomniałem T S A wyciszyć. Super.
User left your channel.
No właśnie. Chodź tu. Dobra, mamy jednego. Jednego już upolowaliśmy. Mm. Korea. What? What fuck? Korea mi się. A, jestem trochę w dupie. Tak lekko mówiąc. Ale na szczęście już się a, łączę. Mam nadzieję, że zaraz się połączę i będę już mocniejszy. Norwegia. <laughs> Norwegia nie wiem co to waliła. Wow. Wow, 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 wow. Ile tego tu? Wow. Uhu. Mm, bardzo ciekawie. Nie, nie, nie. A nie, tym mogę wlecieć, zapomniałem. O, o, i będzie zaraz po psie. Kurde, ile ich tu jest, o lol. Za dużo ich tu jest. A, zeżar mi. Hajsownik głupi. Ja cię dorwę. Ty, psie, spitalaj ode mnie.
Nie zeżresz mnie, stry, nie ta masa, idioto. Kurde. Za wielkie są tutaj te nuby. Jego też nie zjem. O, ten to już jest, kurde, po prostu gigant. O, za daleko jest, nie złapię go. Ale tego mogę złapać. A ty, Mendo. Chodź tu. Ja cię dorwę. O, Polska tam jest. O. I... No fuck, nie trafiłem, zajebiście. I teraz jestem... Mm, epic. Po prostu epic. No. E, trzeba tutaj coś fajnego wykminić. O, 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 ale ten to się wycwani, zrobił taktyczny zwrót. Do taksi taki. Taktyczny. Mm, a nie, on mnie może zeżreć, bo ma mniejszą masę i to dużo mniejszą masę. Przydałoby się te gówna małe pozjadać. Kurde, pies mi tutaj jeszcze leci. Zajebiście. No ja, jeszcze jakiś idiota wleciał w tego psa. No chodź, że tu. Uuu. To mi się podoba. Tylko jestem trochę za duży i mam bardzo, bardzo, e, bardzo wolny. Znaczy może nie jestem tak wolny jak już giganty, które tutaj są. O, tego mogę zjeść. Muszę go jakoś dogonić. Próbować go dogonić. Jolo, aha. No ja... Dobra, jeszcze raz. Zobaczymy, jak nie pyknie, to, to się stąd y, wynoszę.
Jak widzicie, na początku bardzo, ale to bardzo się opłaca a, latać i zbierać y, tą materię, masę, ale później to już nie ma najmniejszego sensu, a, bo, bo jesteśmy, e, mamy już dużą masę i po prostu to się nie opyla, bo mamy mm, bardzo mały przyrost jej. Aha, tam jakiś... Nie, po prostu jest za dużo już e, takich e, O P na tym serwie. O, jest. Stwierdziłem jakiegoś typa. Ten jest trochę za duży, ale o, ten, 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 ten. Eee, no chodź tu. Hmm. Przydałoby się jakiegoś małego złapać. Zapędzić w róg i zszamać go. <laughs> Patrz sam we mnie. LOL. Może... I... <laughs> To było dobre. Ale teraz raczej zginę, bo jestem rozdzielony. I to się coś czuję, że zaraz dla mnie źle skończy. Mam takie dziwne przeczucie. Ich tu jest trochę za dużo. Ciutkę za dużo ich tu jest. W tym rogu muszę je przenieść w drugi. O, mam jakiegoś bota. Po troszeczkę podrośniemy. Aha, tu jest jakiś znowu wielki gigant. Hmm. Nie mam co zbytnio... Aha, dobra. Ja nie mam zbytnio sensu tak latać e... i zbierać te, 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 te surowce, tak jakby. Bo to nie będzie miało sensu.
Aj. Fuck you bitches. Okej, w tym odcinku na tyle. Wiecie, co macie uczynić, no i heja, boom!